Całość, baczność. Poczet sztandarowy wprowadzić. Spocznij. Chór wykonuje Gaude Mater Polonia. Teraz wysłuchamy hymnu maryjowskiego.
Dzisiaj gromadzimy się tu, na skałce przy sarkofagu Stanisława Wyspiańskiego, by złożyć uroczyste ślubowanie. Jest to miejsce szczególne. Niech stanie się dla nas przestrzenią, poprzez którą dojrzalej i mądrzej dostrzeżemy otaczający świat i swoją rolę w tym świecie. Teraz odbędzie się przedstawienie Wesela i Wyzwolenia Wyspiańskiego.
Zejdźcie, zejdźcie, zejdźcie stąd. Zejdźcie na schody wejdźcie. Na schody wejdźcie.
Scena wielka otwarta, Kościół Boga czy czarta, czym się stanie ta sztuki gontyna? Choć kurtyny zaklęte, widowisko zaczęte, oto wszedł ktoś. Puściła go warta. Wszedł w urząd baczności, czy raz pierwszy tu gości, bo się dziwno rozgląda i bada.
Strójcie mi, strójcie narodową scenę. Niechajże ujrzę, jak dusza wam płonie. Niechaj zobaczę dziś bogactwo całe i rzucę ogień ten, co pali w łonie. I waszą dziś zawołam sławę. Teatr narodu, sztuka, polska sztuka. Chcemy go stroić, chcemy go malować, chcemy w teatrze tym Polskę budować.
Spójrz no w górę, gdzie skała wdziera się do brzegu. Mój zamek, Wawel w słońcu stoi. Na stromych górze fale nurzając bary. Odbija wód lazurze królów gród.
O Zygmuncie, wołasz, wołasz, pójdźcie za mną. Dziejów księgo, rozewrzyj karty nad narodem. Narodzie wróżę, zmartwychwstaniesz.
Więc to tutaj, tam pod sklepieniem zatrzymuje się myśl polska. Oto tam najwyższy jej A tu ku murom i ścianom zapylonym, patrzcie, to najszczerszy myśli polskiej lot. Widzicie więc, jakie polska myśl ma skrzydła. Jest ci ona tym ptakiem, który tu jest zamkniony, a skrzydłami bije o kamień kolumn tych ciosanych, a skrzydłami trąca te rycerze ośpione. Patrzcie, jako tu wszyscy się zebrali, nie daj Boże, aby nas braknąć miało, kiedy myśl polska się buduje. Patrzcie, tu wszystko jest Polską. Patrzcie, tu wszystko jest Polską. Kamień każdy i okruch każdy. Kamień każdy i okruch każdy. Człowiek, który tu wstąpił, staje się Polski częścią. Budowy tej częścią. Oto i my teraz przydajemy miarę ciału temu. Oto i my teraz przydajemy miarę ciału temu. I my teraz dopiero wśród tych murów jesteśmy Polską.
Tutaj możecie płakać, a żadna łza wasza nie będzie zapomniana. Radujcie się, a żadna radość wasza nie będzie samotna. Otacza was Polska, wiecznie, nieśmiertelnie. Przychodzę wprząc was do dzieła. Oto usiądźcie tam w kątach i w uboczach, aż zawezwę was, abyście wystąpili z czynem. Będziecie budować i burzyć.
Siłą Dalej patrzący, dalej i dalej i dalej, aż znikną nędzy i mari. Nie słuchaj muzyk dzwonnicy, uciekł za myślą moją, niech tobie będzie ostoją. Za myślą, za moją duszą, niech klątwy ciebie przymuszą, za prawdę słowa mojego. Ustrzegę, ustrzegę złego. Idziemy ku przeczystej krynicy, Tędy ją młodość oczyszczona. Ty z męża wzrośniesz młodzieńca, ty z męża
Wzrośniesz młodzieńca, ty z męża wzrośniesz młodzieńca. Dramatyczne, bardzo piękne, u nas wszystko dramatyczne, w wielkiej skali niebotyczne, a jak taki heros jęknie, to po całej Polsce jęczy, to po wszystkich
Dworach szumi, to po wszystkich górach brzęczy,
ale kogo tam zrozumi, już się każdy poniewiera,
że się burzę zbiera, tak nas
ściska piorunami, coraz pamięć się zaciera, tak się w każdym z nas coś zbiera, duszę w każdym poniewiera, że czasami dech zapiera, tak by się żegnało, gnało, tak by się nam serce śmiało do ogromnych, wielkich rzeczy, a tu pospolitość krzeczy, a tu pospolitość krzeczy, włazi w usta, uszy, szyję, znów się w każdym poniewiera, chciałoby się wyżej skoczyć, wielkie skrzydła porozwijać, lecieć, a nie tak się mijać, a tu pospolitość niska, włazi w usta, ucho, oko, daleko co było z bliska, serce zaryte głęboko, gdzieś pod szatą głęboko żywego serca nie dostać.
A na dzień onego wielkiego święta otworzę zawory sklepów podziemnych i zejdziemy po schodach wiodących, gdzie leżą prochy wielkich w narodzie, w kamiennych i złocistych zamknione skrzyniach. Zejdziemy ku grobom królewskim.
Ktokolwiek żyjesz w polskiej ziemi i smucisz się i czoło kryjesz, z rękoma w krzyż załamane, biadaj, przybywaj tu, ożyjesz.
I nie wszystko zawdy powiem wam. W waszych rozmowach, myślach i czynach jest wiele z tego, czym ja jestem i co ja czuję. Ja waszych mówiących tych serc słucham i świadkiem jestem języków waszych, a obecnością moją podnoszę was i myśl waszą uświęcam. Oto ich widzę, ci kunsztem sztuki pozwani do życia. Grajcie, a z pełnej duszy, zdobądźcie z ukrycia, co w was tajne, nie kryjcie.
Panna młoda ze snu, z nocy.
Piosenkę miałam, choć nie znałam i od takiej ległam w niemocy.
Od miłości panna młoda, Słabła.
We złotej, ogromnej karocy napotkałam we śnie diabła. Takiej mi się głupstwo śniło, tak się tapetło waliło.
I od razu diabeł jak z procy, i od razu kareta złota.
A tak ta na śnienie dziwota, że się jakie byle co zwidzi, niech ino pan nie szydzi, bo pan to podniósł dziwuje, pies se wsędy rozgaduje, jakby co, choć nie ma co.
Są tacy, co za to płacą, że z jednego takiego bajania można sobie powóz sprawić i zestrojonego diabła. I ogromnie wielu gapiów zabawić.
Od tańcenia takem osłabła. Śniło mi się, że siadam do karety, a oczy mi się kleją. O rety. Śniło mi się, że siedzę w karecie i się pytam, bo mnie wiezą przez lasy, przez jakieś i murowane miasta. A gdzie z niebiesy wieziecie? A oni mówią do Polski. A kas jest ta Polska, a kasta pon wiedzą.
Po całym świecie możesz szukać Polski, panno młoda, i nigdzie jej nie znajdziecie.
To może i szukać szkoda.
A jest jedna mała klatka, o niech tak Jagusia przymknie rękę po pierś,
To zakładka werseta zeszyta trochę przyciaśnie.
a tam puka.
I cóż za tako nauka? Serce?
A to Polska właśnie, a to Polska właśnie, a to Polska właśnie.
Może ta noc jest dla nas święta, Idą zapomnienia, niewoli gnuśne pęta. Daj nam poczucie siły i Polskę daj nam żywą. Słowa się spełniły nad ziemią tą szczęśliwą. Jest tyle sił w narodzie, jest tyle mnogo ludzi. Niechże w nie duch Twój wstąpi i śpiące niech obudzi. Niech się królestwo stanie, nie krzyża, lecz zbawienia. Podaj nam, Jezu Panie, Twą Polskę objawienia. O Boże, wielki Boże, Ty nie znasz nas, Polaków, Ty nie wiesz, czym być może Straż Polska u Twych znaków. Nie ścierpię już niedoli, ani niewolnej nędzy, sam sięgnę lepszej doli i łeb przygniotę jędzy.
Zwyciężę na tej ziemi. Z tej ziemi państwo wskrzeszę. Synami my Twojemi.
Synami my Twojemi! Wielka otwarta, Kościół Boga czy czarta, czym się stanie ta sztuki gontyna? Choć kurtyny zaklęte, widowisko zaczęte. Choć kurtyny zaklęte, widowisko zaczęte. Widowisko zaczęte, widowisko zaczęte.
Teraz głos zabierze pan rektor. Panie rektorze, prosimy.
Szanowni Państwo, pani dyrektor musiała pilnie wyjechać do swojego ciężko chorego ojca, który trafił do szpitala. Stąd jej nieobecność tutaj. Stąd ja będę między innymi ją zastępował.
Szanowni rodzice, szanowni profesorowie, drodzy uczniowie. Jak co roku od ponad 20 lat spotkaliśmy się w tym szczególnym miejscu, by odebrać ślubowanie od uczniów klas pierwszych. To miejsce jest niezwykłe. To tutaj przed ponad, czy prawie 1000 lat, a więc na samym początku państwowości polskiej, miał miejsce finał dramatycznego konfliktu między biskupem Stanisławem i królem Bolesławem. To wydarzenie na trwałe wpisało się do naszej historii. To do tego miejsca od XIV wieku pielgrzymowali władcy polscy. Przychodzili tutaj, zanim odbywały się koronacje, a więc przychodziły w przeddzień koronacji, można by powiedzieć. Zanim rozpoczęli rządy, przychodzili tutaj. Tak jak wy dzisiaj, droga młodzieży, przyszliście tutaj, zanim rozpoczniecie rządy. Wszak za kilka lat będziecie mieć udział w rządzeniu państwem. I tak jak dzisiaj stoicie na tym placu, tym placem zapewne wędrowali monarchowie. Pewno budowniczy Kazimierz Wielki, pewno wojownicy Jan Sobieski czy Stefan Batory, dobrzy gospodarze jak Kazimierz Jagiellończyk, czy mecenasi sztuki Zygmunt August czy Zygmunt Stary. Nic zatem dziwnego, że miejsce to z końcem XIX wieku stało się panteonem narodowym, miejscem spoczynku wielkich twórców polskiej kultury przełomu XIX i XX wieku. To tutaj w ostatnią podróż 109 lat temu udał się także Stanisław Wyspiański, patron naszej szkoły. Stanisław Wyspiański, niezwykła postać, niewątpliwie jeden z najwybitniejszych twórców, artystów, twórców kultury polskiej. Sam podróżował po Europie, znał inne kultury, ale inspiracją do jego dzieł była kultura polska. Był zafascynowany polską historią, zafascynowany ludowością, zafascynowany obyczajami ludowymi. To on zostawił dla was przesłanie, które jest mottem naszej szkoły. Idziesz przez świat i światu dajesz kształt przez swoje czyny. Państwo jesteście na początku tej swojej drogi. Drogi w dorosłość. Kapitał początkowy, kapitał założycielski macie bardzo dobry. Pokazaliście już bowiem, że stać was na wielkie rzeczy. Wasze oceny na świadectwach gimnazjalnych, oceny z egzaminu gimnazjalnego dały wam szansę, żeby znaleźć się w ósmym liceum. A przecież nie było łatwo. A przecież konkurencja była przecież duża. Dzisiaj, za moment, staniecie się pełnoprawnymi członkami wspólnoty ósmego liceum.
Zanim to nastąpi, chciałbym podzielić się jeszcze jedną refleksją. Otóż przynależność do tej wspólnoty będzie wiązała się z obowiązkami. Obowiązkiem nauki, obowiązkiem troski o innych, obowiązkiem wzięcia odpowiedzialności za swoje działania i w końcu obowiązkiem przygotowania się do działań na rzecz większej wspólnoty, pracy dla wspólnoty narodowej. Bo przecież Państwo za kilkanaście lat będziecie elitą naszego społeczeństwa. To od Waszych działań, czynów zależeć będzie kształt Rzeczpospolitej. To, czy będziemy żyć w bezpiecznej, dostatniej, dobrze rządzonej ojczyźnie, będzie zależało właśnie od Was. Dzisiaj chciałem Wam, w szkole przygotowała Was do tej nowej roli, życzyć, abyście w przyszłości spełnili te zadania, a nam dorosłym, rodzicom, <clears throat> profesorom chciałbym życzyć, abyśmy byli z Was dumni. Dziękuję.
Całość, baczność. Delegacje klas pierwszych do ślubowania wystąpi.
Przekazuję Państwu akt ślubowania.
My, uczennice i uczniowie klas pierwszych, wstępujący w społeczność szkolną VIII Liceum Ogólnokształcącego imienia Stanisława Wyspiańskiego, zgromadzeni tu, na Skałce, w miejscu kultu świętego Stanisława, w miejscu, które jest panteonem narodowym największych polskich serc i umysłów, stojąc przy sarkofagu naszego patrona, pod sztandarem szkoły, w obecności dyrekcji, grona profesorskiego, rodziców i absolwentów liceum, ślubujemy.
Uczyć się pilnie i osiągać jak najlepsze wyniki, wykazując dociekliwość, Systematyczności
Ślubujemy! Ślubujemy!
Dbać o honor naszego liceum. Poznawać, szanować i wzbogacać jego dobre tradycje.
Ślubujemy.
Ślubujemy!
Kształtować w sobie wzorową postawę uczniowską, by w przyszłości wiedzą i rzetelną pracą służyć naszej ojczyźnie.
Ślubujemy! Ślubujemy!
Z odwagą i siłą ducha potwierdzać swoje istnienie, kierując się przesłaniem Stanisława Wyspiańskiego. Idziesz przez świat i światu dajesz kształt przez swoje czyny.
Ślubujemy! Ślubujemy!
Po ślubowaniu spocznij. Delegacje uczniów klas pierwszych po ślubowaniu wstąp.